Sałatka makaronowa z kurczakiem. Bardzo zaskakująco, zacznij od ugotowania makaronu. Następnie odcedź go i przepłucz zimną wodą. A teraz dodawaj szczypiorek, papryczki chili, sałatę lodową, czerwoną paprykę, pomidorki koktajlowe i natkę pietruszki. Na sos kwaśna śmietana, odrobina słodkiej śmietanki, musztarda francuska, przeciśnięty czosnek, sól i pieprz, oliwa z oliwek oraz szczypta cukru. I wszystko dokładnie wymieszaj. Jeśli lubisz sosy majonezowe, możesz zamiast słodkiej śmietanki dodać majonez. I wszystko razem wymieszaj. Można to jeść nawet samo. Albo możesz dodać jakieś białko, na przykład pierś z kurczaka, polędwiczkę wieprzową, podsmażony boczek. To już zależy od ciebie. Pierś przekrój na ukos. Wygląda to lepiej. Połóż ją na wierzchu sałatki. Sól maldońska, świeżo mielony pieprz. A ja dodałem jeszcze płatki pecorino. Nie wiem, czy to do końca fit jedzenie, ale jest pyszne jak diabli. No to cześć.